No i widzowie, teraz jesteśmy na balkonie i będziemy się bawić zamkiem. No to zaczynamy. Sorry, przewaliłam biurko, ale to nic. Ach, jaki dziś piękny dzień. Piękna pogoda, słońce świeci, ciepło, super. Zjeżdżamy w dół. Jeszcze po misia musimy jechać. Sorry. Meble atakują. Okej. Zjeżdżamy w dół. O. I idziemy zjeść śniadanie. Nie wiem, czy ta szafka się przestanie przewalać. Dobrze. To będziemy jeść śniadanie. Co mamy dzisiaj dobrego? O, kanapki, super. A raczej nie kanapki, sorry, co ja to mówię, kukurydzę. Bo my kochamy jeść kukurydzę. My, my, my mamy kukurydzę i ją jemy. Dobrze, to zasiądę tutaj na swoim miejscu. Pięknie wyglądam, jestem umalowana. I nawet gram na skrzypcach. Mam skrzypce, nigdy się z nimi nie rozstaję, zawsze je przy sobie mam. Nawet w czasie śniadania, byle gdzie je zabieram. No i nieraz gram. Dobrze. No i jemy śniadanie. Dobrze. Zjedliśmy. No to idziemy się bawić. Sorry. Ja idę tutaj. I widzowie, żebyście coś na przykład nie mówili, że tutaj nie ma dachu. Tutaj jest dach, tylko taki no niewidzialny dach. Bo to przecież w końcu magiczny zamek. A wiecie, w magii to wszystko może być możliwe. Dobrze, no to my idziemy na górę. My wyjeżdżamy na górę, tak jak w hotelu. Super, że mamy, że mieszkamy w zamku. Tak. Dobrze. No to dobra. Dobrze. Ja się tutaj będę bawił. Nieco nie mam zabawek, ale się tutaj sobie może coś posiedzę. Będę sobie siedział. Krokodylka ma fajnie, bo ma jednego pluszaka.
I jakąś też grzechotkę tam ma. Jakby mała była. Ale nie, sorry, nie mieliśmy innego łóżka, mieliśmy tylko takie. No i dobrze. No i tak się o to bawimy. Dobrze. Pora na obiad. Dobrze, idziemy na obiad. Raczej, no idziemy. Ale zjeżdżamy. Ona sama winda zjechała. Bardzo dobrze. Dobrze, że nie na sam dół. Dobrze, idziemy na obiad. Na obiad mamy to samo, też kukurydzę. Dobrze. Poprawimy tą kukurydzę, bo jest troszkę przekręcona. Dobrze. Idziemy na obiad. Dobra, siadaj. Jeszcze za chwilę słoń przyjdzie. Dobrze. Okej. Jemy obiad. Ciekawe, w jaki dzień do Figloparku nas pani nasza zabierze. No super by było. Co, chcieliście iść do Figloparku? Zabiorę was któryś dzień, może dwudziestego trzeciego, jak będzie zakończenie roku szkolnego. Może was wtedy wezmę. Jeszcze nie wiem, jak się nam to wszystko tam ułoży, ale może pójdziemy. Po prostu nie wiem, czy po, czy po zakończeniu roku pójdziemy. Może pójdziemy. Fajnie by było. Fajnie, że jesteśmy na zielonej szkole tak długo. Tak. I bardzo fajnie jest. Dobrze. No to dobrze. My już jesteśmy po obiedzie. Idziemy sobie teraz odpocząć po nim. Ja sobie będę siedział. Dobrze, no to idziemy. A my wyjeżdżamy na górę. Windą. Dobra, jedziemy. Misiek ma super, bo ma jedno piętro, ja jedę na samą sienką górę. Dobrze, no to jedziemy na samą górę. O, Ach. O, jechałam. Sorry. Co z tą windą nie tak? Ja wyjeżdżam na górę, a ona zjeżdża. Widzicie, jaka jest? Dobra. No i idę. Na łóżku sobie siądę i będę się tutaj bawiła. Dobrze. No i bawimy się. I odpoczywamy po obiedzie. Dobrze. Pora na kolację. Zbieramy się na kolację. Dobrze. O. Tutaj sobie zaraz misiek wskoczy. Dobrze, no to idziemy na kolację. Ciekawe, co będzie. No jak zwykle, to samo. Kukurydza. Ciekawe, czy będzie w końcu coś innego. No, musimy kupić. No dobra. Siedzę i teraz słoń. Dobra, jemy kolację. Okej, zjedliśmy kolację, no to teraz czas, czas na mycie. Dobrze, słoń idzie pierwszy. Dobrze, słoń się już myje, a my tutaj czekamy w kolejce. Dobrze, ci, co są już umyci, to pójdą tu. My jesteśmy w kolejce. Kolejka do mycia. Zobaczcie, kolejka do mycia. Tylko mieszka trójka w tym zamku, a widzicie, jest kolejka. Dobrze, słoń się już umył, a raczej słoń się jeszcze myje, tak się myje. Sorry, ale tam jest w łazience trochę ciemno. <clears throat> Tego może być słabo widać, ale mogę wam go jakoś pokazać. O, tu jest, zobaczcie. Tu się myje. Dobrze. Słoń się już umył. Słoń idzie spać, bo słoń śpi na materacu, ma taki materac. Dobrze, to teraz nasza kolej. Raczej twoja, misiu. No, tak. Dobrze, idę się myć. Tylko niedługo. Dobra, okej.
Jeszcze ja się muszę umyć. No wiem, wiem. Już? No? No to dobra. Tylko zaczekaj na mnie, razem wyjedziemy na górę. Dobra. Poczekam. Dobrze, no ja idę się umyć. Umyłaś się? Tak. No to chodźmy. Idziemy spać. Bo jutro nas czeka super pewnie fajny, kolejny fajny dzień. Tak. Dobrze, no to idziemy spać. Dobrze, idziemy spać. Wyjeżdżamy. Teraz twoja kolej. Co z tą windą? Nie tak. Wyjeżdżamy, ona zjeżdża. Widzieliście to? Dobrze, idziemy spać. Ja się kładę tutaj. Dobrze. Już śpię. Dobranoc. Dobranoc. O. I pora spać. O. I śpimy. No i widzowie, to była taka krótka, mała bajka o krokodylu, o misiu i o słoniu. To jest słoń Dumbo i on potrafi latać. I kończymy ten odcinek.